Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. W dniu czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Sąd Rejonowy w Olsztynie w drugim Wydziale Karnym w składzie obecnym po rozpoznaniu sprawy Moniki oskarżonej o to, że w okresie od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku do października dwa tysiące dwudziestego pierwszego w Olsztynie w wykonaniu z góry powziętego zamiaru wielokrotnie i publicznie pomówiła Łukasza Grabarczyka, określając go celebrytą, kłamcą oraz jako osobę biorącą udział w szajce robiącej skok na kasę, zażywającą kokainę w trakcie dyżurów, mordującą ludzi, fałszującą dokumentację lekarską z lenistwa, co przez wzgląd na wykonywaną przez Łukasza Grabarczyka pracę lekarza neurochirurga, pełnienia funkcji dyrektora do spraw lecznictwa Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w Olsztynie, adiunkta w Katedrze Neurochirurgii Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie, koordynatora Kliniki Budzik dla dorosłych w Olsztynie oraz sekretarza Polskiego Towarzystwa Neuromodulacji, mogły poniżyć go w opinii publicznej i narazić na utratę zaufania potrzebnego dla wykonywania zawodu lekarza i obejmowania wyżej wskazanych stanowisk. To jest o czyn z artykułu dwieście dwanaście paragraf jeden K K w związku z artykułem dwanaście paragraf jeden K K. Po pierwsze, ustalając, że oskarżona Monika w ramach zarzucanego jej czynu w okresie od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku do października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Olsztynie w wykonaniu z góry powziętego zamiaru co najmniej kilkukrotnie pomówiła Łukasza Grabarczyka o właściwości postępowania, które mogły go poniżyć w opinii publicznej lub narazić na utratę zaufania potrzebnego dla zawodu lekarza neurochirurga, pełnienia funkcji dyrektora do spraw lecznictwa Uniwersytetu Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w Olsztynie, adiunkta w Katedrze Neurochirurgii Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie, koordynatora Kliniki Budzik dla dorosłych w Olsztynie oraz sekretarza Polskiego Towarzystwa Neuromodulacji, sugerując, że nienależycie wykonuje obowiązki służbowe lekarza, w tym, że jest w pracy pod wpływem narkotyków, kokainy, że morduje, zabija ludzi. Czyn ten kwalifikuje z artykułu dwanaście, dwieście dwanaście paragraf jeden K K w związku z artykułem dwanaście paragraf jeden K K, a na podstawie artykułu sześćdziesiąt sześć paragraf jeden i dwa K K, artykułu sześćdziesiąt siedem paragraf jeden K K postępowanie karne wobec Moniki warunkowo umarza tytułem próby na okres jednego roku. Po drugie, na podstawie artykułu sześćdziesiąt siedem paragraf trzy K K orzeka wobec oskarżonej nawiązkę w kwocie piętnaście tysięcy złotych na rzecz Domu Dziecka w Olsztynie. Po trzecie, na podstawie artykułu sześćset dwadzieścia osiem punkt jeden K P K w związku z artykułem sześćset dwadzieścia dziewięć K P K zasądza od oskarżonej na rzecz oskarżyciela prywatnego Łukasza Grabarczyka kwotę pięć tysięcy trzysta złotych tytułem zwrotu poniesionych przez niego kosztów procesu.
Panie Łukaszu, czy jest pan usatysfakcjonowany wyrokiem?
Tak, oczywiście. Nie, nie potrzebowałem kary tak naprawdę, bo to nie chodziło o to, żeby e, karać, tylko żeby potwierdzić to, że to była nieprawda. No i sąd potwierdził to, także jestem jak najbardziej usatysfakcjonowany wyrokiem. Wiele rzeczy zarzucało, ale na szczęście się okazało nieprawdą, więc nie będę tego powtarzał, także wszystko jest nieprawdą, tak jak cały czas mówiłem.